Po tej porażce chwilę później P G Skra Bełchatów wydała komunikat, że oczywiście nadal trwa e, współpraca z Mieszko Gogolem, ale pojawia się taka funkcja opiekuna, doradcy, e, nadzorcy, może za mocne słowo, choć taki program o mocnych słowach dzisiaj jest. W osobie Jacka Nawrockiego, wiemy, to jest człowiek bardzo mocno związany z P G Skrą Bełchatów, dwa Mistrzostwa Polski jako trener zdobył z tym klubem. Przez wiele lat był asystentem czy to Ireneusza Mazura, czy Daniela Castellaniego. No i on ma być tym takim mentorem e, Mieszko. Jaka to jest sytuacja dla trenera? Maćku, ty trenerem e, bywałeś, też byłeś wtedy bardzo młodym trenerem, e, chociażby w Częstochowie, gdzie zdobywałeś Mistrzostwo Polski. Czy to jest komfortowa sytuacja dla trenera i jaka to jest troszkę informacja dla zespołu? Bo wiemy, że to jest zaburzenie pewnych arterii społecznych, socjologicznych w zespole.
Na pewno trener Skry ma duży, duży, duży problem do rozwiązania. Pamiętajmy, że jest to bardzo młody człowiek. Właściwie pierwszy chyba rok prowadzi samodzielnie zespół na takim poziomie, z taką odpowiedzialnością. Czyli to doświadczenie tego typu sytuacji jest praktycznie zerowe. Podoba mi się, że, że jest bardzo charakterny, że mówi, że będzie walczył do końca i nie podda się, bo to jest ważne, ważne, bo to też słuchają tego, że mina nie jest.
Choć widać, że podniczki, policzki opadły, jest taki wychudzony bidula.
Ale to się nie ma co dziwić. To, to się nie ma co dziwić, to jest bardzo stresowa robota, tak jak powiedziałeś na początku, że to jest gorące krzesło.
Tak, to jest stresowa robota.
Nie wiem, czy to już jest zamrożone krzesło, że tam już jest bardzo zimno. Natomiast to, co od tego zacząłeś, zacząłeś całą rozmowę,
Ta funkcja doradcy takiego, no niektórzy mówią nadtrenera. Asiu, czekaj, zanim przemyśl sprawę, bo Asia ma doświadczenie w funkcji nadtrenera. Może teraz nie przypomina sobie, ja jej przypomnę. Mistrzostwa świata w siatkówce i wtedy w roli takiego, powiedzmy, opiekuna z reprezentacją Polski kobiet, trenerem był Ireneusz Kłos, dobrze ci znany kolega, przyjaciel, pojechał Waldemar Wspaniały na te mistrzostwa. I to się, umówmy się, sukcesem sportowym nie skończyło.
Nie skończyło.
I to była właśnie bardzo podobna sytuacja. Ten doświadczony trener, utytułowany, jedzie pomagać temu młodemu. To się nie sprawdziło w tamtym przypadku.
W tamtym przypadku się to nie sprawdziło. Ja nie wiem, jakie rozmowy były między trenerami. <clears throat> Na pewno po meczach przegranych. Ja byłam proszona na taką rozmowę z jednym i z drugim panem. No to w ogóle nie były przyjemne mistrzostwa. Tam było dużo niedomówień, dużo Takiej nie, niedobrej atmosfery wokół wtedy naszego zespołu. A
No umówmy się, to jeszcze było tyle trudny czas, że to nazwałbym czas taki, taka żałoba po Andrzeju Niemczyku, który odszedł z tej reprezentacji po no, genialnych sukcesach i to ciągle była trauma, to ciągle był kac tak naprawdę dla wszystkich.
tak.
I dla władz siatkarskich, i dla was dziewczyn.
No tak, no, no niestety e, trener e, Irek wtedy nie uniósł ciężaru prowadzenia tej naszej reprezentacji, e, a trener Wspaniały no też niewiele to zmieniło.
Ja miałem taką sytuację, bo w większości klubach, w których pracowałem, wolałem pracować sam, bez asystentów.
No to Maciek, wy...
Natomiast jak był ten starszy kolega, to ja go sobie sam wybierałem, bo miałem taką sytuację w Częstochowie, gdzie wcześniej ten, tą, ten klub prowadził Staszek Gościniak i on pozostał w klubie, ale nasza współpraca była znakomita.
Aha.
Jak ja miałem problem, to szedłem do niego i rozmawialiśmy. Ale on...
Ale nikt ci wtedy Staszka nie narzucił jakby organizacyjnie.
Nikt mi... Nie, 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 to nie, bo to przede wszystkim osłabiłoby moją pozycję i mój pomysł na zespół.
Mhm.
Ten pomysł, jak się okazał, nie był taki zły, bo wygraliśmy Mistrzostwo Polski. Ale podobnie też było na przykład, jak pracowałem jako trener w Stali Nysa. Tam był mój trener, który też gdzieś był już z boku, nie pracował, Andrzej Kaczmarek. I ja go wręcz poprosiłem, przychodząc tam w czasie sezonu do pracy, o pomoc, bo on jest na miejscu, on miał duże doświadczenie i ja z tego korzystałem. Jak jest w tej chwili, jaka jest sytuacja w tej chwili w Bełchatowie, tego nie wiemy, czy to jest pomysł pierwszego trenera, bo jeżeli to jest pomysł pierwszego trenera, to ja to akceptuję, bo wtedy Mieszko wyciągnie sobie to, co będzie chciał wyciągnąć, mhm.
I to ma sens wtedy.
skorzysta z tego, co Jacek coś tam podpowie lub inna osoba. Natomiast jeżeli to jest narzucone dla niego, no to to jest właściwie koniec tej, tej pracy tam.